O nie. No to się porobiło. A chciałem tylko nazbierać itemy. <laughs> Witam was, drodzy widzowie, w kolejnym odcinku, który zaczął się dość nietypowo, hmm, bo od rajdu. <laughs> No cóż, mam nadzieję, że znowu będą się głupio respić gdzieś na górze i nie będzie problemów żadnych ze zdobyciem łatwych killi. O, proszę bardzo, rajd się widzę ładnie już zrespił, doskonale. Yy, trochę nowych mobków się narespiło, bo ogólnie siedziałem tutaj i parę ładnych minut kopałem, żeby wbić kolejny level. Halo, ocelot, suwaj dupa, nie będziesz mnie wypychać stąd. A właśnie, przecież mam mieczyk z lootingiem, więc błyskawicznie pozyskamy sobie strzały, nie kości, co ja gadam. Kości też mi coś... Na co mi kości? Szczały! Dajcie szczały. Pożądam szczał. No i nie dadzą szczał. Ile mam? dwadzieścia pięć. No to wystarczy mi na jedną falę z moim skillem. Obawiam się. E, o, tu są. Ok. To teraz proszę się dostakować szczały. Aha, nie chcą. No dobra, to zrobimy to inaczej. Zrobimy to mianowicie tak. O kurde! A. <laughs> No to sobie zrobiłem. O Jezu, jestem na dachu. <laughs> Dobra, teraz tylko spadać i nie zginąć przy spadaniu kolejnym. Muszę manewrować tak, żeby odlecieć dalej od wyspy i nie zdechnąć sobie. Muszę zregenerować H P i dopiero będę mógł wrócić. Chyba że ich... <laughs> Nie, nie, raczej nie trafię ich w locie, to by było niemożliwe. Ale dobra. Powoli sobie regeneruję H P, więc może... No, już powinienem być w stanie przeżyć upadek. O! Teraz go nie zdechnąć od tego i będzie git. O, a propos. Oj, obawiam się, że właśnie ich wywaliłem yy, i respi mi się kolejna fala tam. Dobra, spróbujemy tu. Never mind. Tego nie było, umówmy się. Oho, już słyszę rajd za sobą. Świetnie po prostu, doskonale. Kolejny baner, stawię go byle gdzie, żeby tylko był. I gdzie jest mój... Naprawdę, nagrobek zastąpił wodę. Udało się, zrespili się na górze, świetnie. A czy jest coś na dole jeszcze? Nie, na dole są golemy, które się zamknęły z osłami. Proszę wypierdzielać. Nie pozwoliłem na takie związki. Są nielegalne na tej wyspie.
Mm, Rajd widzę sam sobie dobrze radzi z eksterminowaniem się. Cóż, cieszy mnie to, nie powiem, że nie. Um, tutaj mogę wszystkie śmieci wrzucić. Um, skąd ja mam tyle tych... Aha, dobra, już wiem skąd. Villager mi dał, jak levelowałem sobie handel. Spoko. Mm, to wyrzucę. Tutaj muszę zablokować, żeby mi mopki nie spadały. Pyk. I pyk. Dobra. Przynajmniej te strzały pozyskałem. <laughs> Jedyny plus tej głupiej sytuacji. Um, dobra. Chyba pozostaje mi tylko do nich strzelać. No nie, naprawdę. Może ty, bo się nie ruszasz. No, przestańcie biegać. Haha, dostał. Doskonale. Coraz lepszy jestem w grę. No, przestańcie biegać. Co jest z wami nie tak? Oni to robią złośliwie. Mam wrażenie, że to jest zabieg celowy mocno. No nie! No nie! Zrzuć go drugi, błagam cię. Albo ja go popchnę. No nie, oni są zbyt tankowaci, żeby to zadziałało. Ile jeszcze? Zdechnijcie. Mo- moglibyście umrzeć, poproszę. Bo inaczej was nie pokonam dzisiaj. Haha. Jeden leży w końcu. Królika mi koty zabiły, no nie. O, czemu tu są dwie ziaby?
Dzień dobry!
Normalnie mam dwie ziaby. Szkoda, że króliki mi zdychają, bo koty przecież są upierdliwe i wściekłe. I żadnemu zwierzakowi mniejszemu od siebie nie przepuszczą. Cud, że te ziaby jeszcze żyją. Um, potrzebuję wiaderka z wodą. Nawet taka niech będzie. Super. Ryba też się przyda. I muszę podlać pyrkiew. O tu. <laughs> Siedzi se rybka na dole. Doskonale. Wezmę ze sobą wiadro i teraz chyba będę je nosić, żeby mieć coś na wypadek kolejnego wypadku z grawitacją i krawędzią wyspy.
No wreszcie, udało się. Błagam, nie respcie się już tam. Chociaż nie, musicie się respić tam. Bo gdzie indziej to będzie problem, jak się zrespicie. Respcie się jednak właśnie tam i nigdzie indziej. Niby z tamtej kwiczą. O, jest cały rajd, proszę państwa. Co to będzie za parada spadania? Dobra, najpierw do tego grubasa, bo on jest zbyt silny, żeby sobie pozwolić na jego życie. Czy może ktoś kogoś zepchnąć? O Jezu, ale nie ciebie. O! <laughs> Idealnie. To było bardzo przyjemne. Dobrze się stało. O, i kolejny do piachu. Aż sobie baner zbierzemy. E, nie, to mój schab. Nie dzielę się nawet z ołtarzem. Aha, brakło mi strzału. No nic. Idziemy je robić.
Hello, motherfucker.
Aha. Okej. Okay. Z farmieniem strzału jest taki delikatny problem. Mianowicie wysadziło mi mob grinder. <laughs> Eee, dobra. Teraz tylko znaleźć trochę kobla i powinno się dać naprawić. W ogóle zostawię sobie tę strzałę na pod orędziu. Bo czemu nie? Dobra. Lecimy łatać. Jak któryś z mobów wpadnie na pomysł bicia mnie, to normalnie będzie bity sam. Oho. O nie, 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 nie. No i macie za swoje. Będziecie bite, jak chciałyście. Spadówa za wyspę, kasztanie. Wredny. Dobra, teraz już mi tu nie podejdą. Tam mogą. Tylko nie creeper. Wypierdzielaj, dziadu.
Dobrze. Gincie wszystkie głupie mopki. Takie byłyście sprytne, to zobaczymy. Mm, brakuje mi... A jest jakaś półpłytka, dobra. To tak, tu jest, tu teraz też. Zabudujemy ścianką, otwieramy tu. I jest mniej więcej jak było, za wyjątkiem tego kloca z tyłu. Dobra. O, pyk. No i git. Strzał już trochę mam, wystarczy mi na jedną falę zapewne. Pochodni tutaj chyba nie ma. Zepsuli. Kasztany wredne. Ty, Creeper, to mógłbyś się nie respić, naprawdę. Je, ciebie nie potrzebujemy akurat. Szkielety wystarczą. Serio, szkielety to jest wszystko, czego mi trzeba. Do... O, szczęścia! Chciał wybuchnąć chyba. Co za dziad. Agresywne bydlęta, nie wiem, co ja im zrobiłem. Poza tym, że rodzinę im morduję w sposób przemysłowy, to nie wiem, o co im chodzi zupełnie. Dobra. Czy ja mam tam jakąś... Serio, ziemniak. Czy ja tam mam jakąś lepszą kuszę, którą mógłbym wziąć i zrobić krzywdę? A w ogóle między odcinkami ulepszyłem sobie trochę farmę. Jeszcze nie jest zbyt wydajna, ale no wygląda ona teraz tak. Sporo żelaza no to poszło, nie powiem. Yy, ty. Czy ty dajesz kuszę? Ty nie dajesz kuszy, to daje Fletcher. Fletcher, czy ty dajesz jakąś zenchantowaną? Piercing dwa, no proszę, proszę, przyjacielu. Chyba się dogadamy, ale dopiero po tym, jak będziesz miał zniżki, mam wrażenie. Bo teraz to się trochę zejdzie. Dobra, został jeden. Serio, taką strzałą nie trafiłem ulepszoną. Przestań się ruszać. Przestań to robić. Naprawdę. Dla twojego dobra. To jest zastrzyk. Patrz, przyjmiesz klapsa w dziąsło i będzie lepiej. Wyleczy cię ze smutku twojej egzystencji. Bo wyleczy cię z samej egzystencji. Nie rób tak! Przestań biegać, chłopie. Pogódź się z nieuniknionym. Jesteś tylko kaczką na strzelnicy, która jeździ od prawa do lewa i czeka, żeby dostać. No, wreszcie. Czy możesz umrzeć? Bym poprosił. Bym bardzo poprosił. Serio.
No, jeszcze z pięć strzał trafnych, czyli siedemdziesiąt wystrzelonych i będzie git. Dobra, wkurzył mnie, idę tam. Ile można się z dziadem ganiać? Co za menda. O. Dobra, uwaga. Mission Impossible. Aż padać zaczęło. Nie! Jeszcze by mi creeper wywalił od tego wszystkiego. Pewnie sobie właśnie spłukałem wszystkie pochodnie na dole. Ała. Jeszcze raz. Tym razem już bez jajcowania i z pełnym H P. I jeb z wiadra. Haha. Gin kasztanie. O nie, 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 nie tam. Lecą do villagerów. Muszę pomóc. O Jezu. Spadaj tam. Ty też? Nie. No. Aha. Jezu, wiedźma u villagerów. Dobra, do faktorii się nie dostały. Cudem. Lećcie tam. Tam macie kumpli. Ta wiedźma za wiele nie robi tym villagerom w zasadzie. Dobra, teraz walczcie. Hehe, cymbał. Giń od mej mocy. <laughs> Pięknie zeszmacili. Z jednej, z drugiej biją. <laughs> Się wieśma zdziwiła, co? Golemy! Do roboty! Przestańcie się obijać. Co za... Co wy tu robicie? Golemy. Aha, będą patrzeć. Na pillagera. Wy zdrajcy. Wy zdradzieckie golemeły. Hatfu na takie golemy. Naprawdę, hatfu. Zrobię tak. Golem. Czy ciebie da się wziąć na smycz? No patrzcie, udało się. Golem, tu idziesz. Nie tam, tu.
Oddawaj mi te smycz i chodź tu. No przestań trollować, golemie, co jest z tobą nie tak? Czemu ty jakiś taki dziwny jesteś dzisiaj? Chodź, idziemy. Idziemy. Idziesz ze mną. No bo mu pierdzielnę zaraz i będzie wściekły na mnie i mnie pobije. Chodź tu, kasztanie durny. Chodź, idziesz ze mną. Aj, dobra. Zrobimy to tak. Pyk. Wiedźma zaraz pokona golema w pojedynku. No co za... Przegięłaś. O, ty pało, przegięłaś. Spierdzielaj mi stąd. Do golema idź, jak nie masz gdzie. Do golema. Sio. Won. Te golemy są naprawdę upośledzone dzisiaj głęboko. Tak jak tylko mogą są upośledzone. A nawet trochę bardziej. Naprzód, zdrajco. Przydaj się raz w życiu. Przydaj się. Rób swoją robotę. Gdzie jest rajd? Na górze. Doskonale. Będziesz czekać pod nimi. Uwiążę cię do płota. Jak jakieś głupie bydle, którym jesteś. Chodź tu. Chodź tu. O Jezu. Masz, walcz. No wreszcie. Coś robi. Dobrze, udało się. Nawet papuśka się ze mną zabrała. Czemu papuśka się w zasadzie ze mną zabrała? Proszę usadzić papuśkę na dupie. Nie, tam nie. Tu papuśka będziesz. Chodź tu. Ach. Tu papuśka. Próbaj. Gdzie ty jesteś, papuśka? Tam jesteś. Dobra, chodź tu. No chodź do mnie, chodź. Papuśka. Chodź tu. Nie do owiec, cymbale durny. Tylko tam, gdzie ci każę usiąść. Co jest dzisiaj z tymi mobami nie tak? Papuśka, bo ja cię pięścią stąd wygonię. Zapewniam cię. Dostaniesz w cymbał. I będziesz płakać. Papuśka, siadaj. Już. Dobra. Nie da się po ludzku, to będziemy przemocą rozmawiać. O, potka leczenia, fajnie. Teraz gdzie ja mam więcej steków? Bo miałem trochę. O, jest. Ha, opłaciło się handlowanie z cymbałami. Dobra, teraz tylko tam, nie wiem, wrócić, nie wrócić, strzelać się. Dobra, idę. Idę się bić. Trzymaj kciuki, golemie, żebym był bardziej użyteczny od ciebie w tej walce.
Chyba lag. Aha, woda mi się zbugowała i przestała płynąć, bo po co by miała. No spadaj, tchórzu. Dziękuję. A teraz to zostawię w zasadzie. Nie ma sensu tego zabierać. Zwycięstwo. Akurat jak... O, ja Walkera tak sobie bezmyślnie zrzuciłem i prawie go zabiłem dzięki temu. Cóż, cieszę się, że zostałem ponownie bohaterem w swoim domu. Utwierdziłem swoją dominację na tym świecie. Proszę mnie nie popychać, kasztany. Se nie życzę. Jakie ceny u was? Haha, to są dopiero ceny. Jedną trzecią taniej wszystko mamy. Dziękuję bardzo. No, tak. Wasz bohater powrócił. Dziękuję, dziękuję. Autografy potem. W ogóle poulepszałem tych villagerów, w ogóle ich zrobiłem. Wymaksowałem. Strasznie dziwne rzeczy dają. Ten to w ogóle ma jakoś malutko ofert. No, ale grunt, że je ma. Ten pamiętam, czekajcie, dawał mi... O, właśnie. Pyk. Haha. Kotlety. Dobra. Teraz się tylko przespać, żeby ten koszmar się już skończył. I powitamy nowy dzień. Mining drill, co to jest? Railgun. I tarcza. Super. Hełm Faradaya. Skyhook. Ja to robię. Mówiłem, że nie ma grappling hooka, a się okazało, że się myliłem. Ironiczny, mechaniczny komponent. Koper i żelazo oraz... Czekajcie, czy ja tego nie mam, aby... Gdzieś te rączki widziałem. Chyba że je sprzedawał villager mój. To wtedy kupię. I będzie coś już do przodu. A, no właśnie. I muszę przede wszystkim też wziąć ten węgiel. I wziąć ten węgiel. Ten nie. Ten zostawiamy. I te sadzonki. I... Czy ja mam mieć w ogóle? Mam trochę, dobra, jest. I to. I muszę zrobić sobie... Tu jest... Nie ma nic, dobra. Pyk. Robimy sobie stal. A przy okazji stąd możemy wyjąć dokładnie węgiel drzewny, który przyda się tu. Pyk. O, jak się ładnie naładowało, zobaczcie. Ej, ładnie poszło. Bardzo ładnie. Na drugi raz to tam wpakuję cały stack i niech się robi. Tylko ten kreozot będę musiał wyrzucać.
Jest, trzy sztuki stali. Czy ja tu palę węglem? Mam nadzieję, że tego nie robiłem. Yy, więc tak, grappling hook. Pyk. I sprawdzimy, jak to działa. Y. Czego ja potrzebuję, przepraszam bardzo. E, poczekajcie chwilę. Już jestem. Okazało się niestety, że to, co zrobiłem, to wcale nie jest grappling hook, tylko to jest zwyczajna tyrolka. Muszę tutaj i tutaj, powiedzmy, rozstawić punkty, połączyć je stalową linką i dopiero wtedy będę mógł myśleć o użyciu tego. A do tego, żeby je połączyć, potrzebuję... Gdzie to było? Yy, H V Relay. O, to, które robi się z izolowanego szkła, które wymaga kaktusa. No to jest jeszcze pół biedy, bo kaktusa jednego mam, ale wymaga też aluminium. Tam kaktus sobie rośnie już. Aluminium albo boksytu nie mam w ogóle. Przeszukałem pięć razy wszystkie skrzynki i nie mam tej rudy, więc na tą chwilę nie możemy tego zrobić. Ale żeby nie zostać z niczym, yy, znalazłem co innego, co mogę zrobić bez problemu. I jest to... Zaraz pokażę. Jest to cyk, cyk, to tutaj, ty tutaj. E, chyba tak było. I mamy rewolwer. Tak, mamy wreszcie broń palną, tak jak obiecałem już jakiś czas temu. E, halo, jak go załadować? Przepraszam bardzo, bo mam amunicję do niego. Chciałbym ją załadować. O! Jezu, tak się to ładuje. I czemu to jest ośmiostrzałowe? O Jezu! Ile to obrażeń bije? Zobaczmy. Golem ma trzydzieści H P, a jak go strzelę, to ile ma? dwadzieścia pięć. E, to mało bije. A jaka jest szybkostrzelność? A!
Aha. A, bęben jeszcze się obraca. Dziwne, ale niech będzie. Taka technologia. Kolega został już na strzała, więc nie chcę go dobijać. He, zrobię to potem, jak drugi se pójdzie. I mi nie przeszkodzi. Ty chyba skupowałeś, przepraszam, ty puste kartridże, prawda? Dawaj, gdzie to jest? Kupuj! A nie, empty shell skupował. No dobra. Strzelbę też może zrobimy. Na razie jesteśmy z rewolwerem. Ciekawe, jaka jest tego celność. Czy dałbym radę zestrzelić te mobki z góry? Zobaczymy. Przetestujemy to na kolejnym rajdzie. Jak się uda, to też zrobimy sobie railguna. Railguna robi się, już wam pokazuję, w ten sposób. Tylko że niektóre z tych rzeczy wymagają właśnie blueprintu. A blueprint, żeby zrobić, ponownie trzeba mieć aluminium. Więc możliwe, że teraz skupię się tylko na kopaniu i odblokowaniu sobie kolejnego w ogóle levela. Bez osłów. I jak będę mieć kolejny level kopania... Czemu golem mnie... No chyba cię posrało, typie. Będzie mi bić, że bije zombie village. No i co jeszcze? A, on bił tamte. Na ciebie też pizgnę tak na wszelki. <laughs> Myślałem, że bił mnie, a on bił te zombiaki. Ale mnie to podrzuciło coś. Chyba, chyba on mnie trafił. Nie wiem, o co chodziło mu. W każdym razie już mu o nic nie chodzi, bo jest martwy. <laughs> Dobra, więc tak. Plany na najbliższą przyszłość. Wyjdź stamtąd, chłopie. Zostaw owce. E, plan na najbliższą przyszłość to wbić sobie kolejny level tutaj. Pewnie zrobimy to na początku kolejnego odcinka. Spaduwa, nie chcecie tu. I wtedy będziemy myśleć, co dalej. Możliwe, że to już będzie nether. Dziękuję, koniów mamy dość. I jak się uda, to pójdziemy sobie do netheru. Tymczasem ja wam bardzo dziękuję za uwagę i widzimy się już jutro w kolejnym odcinku. Cześć! O, ale fajnie widać przez to. O, cześć! Wiecie? Um, halo. No. Tak mogę zakończyć odcinek. <laughs> Także zostawcie suba i lajka, <laughs> albo będę strzelać. Na razie.